Dzień dobry kochani, jak się macie? Mam nadzieję, że cudownie, bo ja jestem we wspaniałym nastroju i zamierzam się z Wami, jak zawsze, tym moim dobrym nastrojem podzielić trochę. Zadziało się wczoraj kilka rzeczy bardzo, bardzo takich sympatycznych, bardzo pozytywnie mnie wzmacniających. Przede wszystkim spotkałam się po raz pierwszy od bardzo dawna z moim fryzjerem, z Michałem, który jest niesamowitą osobą, który zawsze mnie inspiruje i wprawia mnie w dobry nastrój, bo jest niezwykle, niezwykle pozytywny. Spotkałam się z moją przyjaciółką Laurą, no i razem nareszcie zanurzyłyśmy się właśnie w świecie metamorfozy. Ja zmieniłam sporo, jak widzicie, no długość jest znacznie, znacznie krótsza, ale dzięki temu też zyskałam na objętości. Mam nowy kolor, którego być może tutaj w tym świetle nie będzie widać, bo dla Was to jest po prostu blond. Dla mnie to jest fajne takie ożywienie. No generalnie rzeczywiście czekałam na taki powiew świeżości i to się wczoraj zadziało. I też wczoraj właśnie podczas wizyty u Michała zadziało się kilka rzeczy. Ja w ogóle bardzo lubię obserwować, jak Michał pracuje, bo ta precyzja jego ruchów, to wyczesywanie każdego pasma, to takie bardzo precyzyjne cięcie, to jest dla mnie tak jak, wiecie, jak hipnoza. Ja się tak w tym zatracam, to jest taki też trening uważności, każdy gest, każda sekunda jest gdzieś tam przeze mnie wychwytywana i magazynowana. I potem sobie często do tego wracam, do tego spokoju, do tej właśnie precyzji, do takiego wyrafinowania i widać w tym wszystkim pasję, bo on jest mega skupiony na tym, co robi. Nic tutaj nie dzieje się absolutnie przypadkowo, wszystko jest głęboko przemyślane, więc też z mojej strony jest takie zaufanie do tego, co się tam będzie działo. No wczoraj wreszcie dałam Michałowi trochę, no może nie tyle poszaleć, co dałam mu szansę na to, żeby trochę zmienił w moich włosach, bo gdzieś ta długość, którą już sobie zapuściłam, zaczęła mnie trochę męczyć i potrzebowałam właśnie czegoś takiego poważniejszego, w sensie zmiany oczywiście. No i właśnie ta zmiana też była taka symptomatyczna wczoraj, bo wiecie, to w zasadzie te 2 miesiące takiego zamknięcia nas wszystkich, ponad 2 miesiące już takiego zamknięcia, poblokowania, obwarowania takimi grubymi murami tej codzienności, do której byliśmy do tego momentu przyzwyczajeni. I to było właśnie takie nagle olśnienie. Kurczę, nagle zrozumiałam, dlaczego kobiety w ważnych momentach swojego życia idą do fryzjera i potrzebują cięcia. Ja oczywiście takich zmian w moim życiu też parę przechodziłam, natomiast no, robiłam je raczej dlatego, że to taki jest rytuał, tak? Jak się coś dzieje w życiu kobiety, to idzie zmienić fryzurę, zmienić kolor, zmienić długość i to się też działo wcześniej, ale wczoraj właśnie z taką ogromną intensywnością do mnie dotarło, dlaczego kobiety to robią od setek, a w zasadzie od tysięcy lat. Co takiego jest w tym obcięciu włosów? No i wczoraj jak właśnie obserwowałam Michała, to jego wyczesywanie i potem Tą precyzję cięcia, strzyżenia, to był taki błysk. Kurczę, przecież wraz z tymi kawałkami włosów, wraz z tymi pasmami, które w taki no majestatyczny, powolny sposób lądują na podłodze u Twoich stóp, no pozbywasz się czegoś, pozbywasz się jakiegoś nadmiaru, pozbywasz się tego, co Ci ciąży. Oczywiście, wiecie, z takiego racjonalnego punktu widzenia, to to, co Ci najbardziej ciąży w przeszłości, jest tutaj najbliżej głowy, tak? A nie na końcach włosów, bo to są lata świetlne od tego momentu. Ale no mimo wszystko, taka symbolika tego opadania pasm włosów, tego odcięcia, tego zaczęcia na nowo, odświeżenia tego, co na głowie i w głowie, to jest coś przecudownego. Ja mam zaszczyt znać wielu fantastycznych fryzjerów. Naprawdę dwa lata przygody w świecie profesjonalnego fryzjerstwa to było coś, no, co na zawsze we mnie pozostanie. Ta pasja właśnie, ta precyzja, też tak niesamowita różnorodność tych talentów, <clears throat> to jest coś fantastycznego. I takie zderzenie z tym talentem prawdziwym, z tą pasją i możliwość przebywania obok tych ludzi, to jest coś, co jest przywilejem niesamowitym. I ja, mimo że już w tym świecie tak intensywnie się nie obracam, to wciąż obserwuję gdzieś tam, co oni robią, wciąż bardzo mocno im kibicuję. I przez te 2 miesiące, kiedy oni byli pozbawieni możliwości gdzieś tam wyrzucenia z siebie tej kreatywności, tych drzemiących w nich pomysłów i potrzeby działania, i potrzeby przebywania z ludźmi, i potrzeby współuczestniczenia w tych zmianach, w tych rytuałach, właśnie w tych odcięciach, i mi strasznie było ciężko. I teraz właśnie z taką ulgą i z taką ogromną radością obserwuję, jak oni wrzucają na te fora instagramowe i fora facebookowe i w ogóle w internecie ląduje tyle, tyle zdjęć, które pokazują taką właśnie czystą radość, taką dziką radość z powrotu, z tego, że mogą wreszcie znowu w tej swojej pasji się zanurzyć i robić to, co kochają najbardziej na świecie. I gdzieś tam nawet czytałam, że ci z nich, którzy byli tacy już znużeni tą, kurczę, którąś tam setną koloryzacją i wszystkie znowu chcą blondu i wszystkie kobiety znowu chcą zmiany, ale nic zmieniać nie chcą, to wczoraj i od początku tego tygodnia jest taki, wiecie, zalew tego pozytywu, jest takie tsunami naprawdę pozytywnych emocji i właśnie pasji pomieszanej z radością, z optymizmem, z euforią wręcz, że znowu, znowu jesteśmy i znowu możemy działać. Także ten dzisiaj krótki odcinek po to, żeby pokłonić się im wszystkim, że są, że pomagają nam mierzyć się z naszymi też problemami, z naszymi traumami i że wreszcie my, kobiety, mamy szansę mieć coś fantastycznego na głowie i poczuć się fajnie same ze sobą, zaakceptować siebie, dostrzec w sobie coś ładnego i też bawić się właśnie tą różnorodnością, którą dzięki Wam kochani fryzjerzy, kochani styliści fryzur, niesamowici ludzie, pasjonaci, możemy przeżywać na nowo. W tym jest magia, w tym jest powrót do takich archetypicznych właśnie czynności, ale w tym jest też coś fantastycznie takiego pasjonującego, wciągającego, jak hipnoza i też możliwość właśnie chłonięcia podczas wizyty u fryzjera, podczas siedzenia na tym fotelu, nawet za tą maską, słuchajcie, obserwowanie tego drugiego człowieka w akcji, to łapanie chwili, ten trening uważności na te drobne gesty, które są po prostu jak taniec flamenco i potrafią nakarmić Cię pozytywną energią. Także wszystkim z Was, dziewczyny, które się jeszcze wahacie, czy się zapisać, zapiszcie się absolutnie, to nie podlega kwestii. Ja trochę współczuję facetom, wiecie co, bo oni, wiem, że też tutaj są, ale mężczyzna nie ma jak gdyby no, możliwości przeżycia właśnie takiego katarzis związanego z włosami, no bo mężczyźni dużo częściej włosy muszą podcinać, więc to się staje po prostu takim elementem, no może nie codzienności, ale pewnego takiego trzytygodniowego rytmu czy dwutygodniowego rytmu, w zależności od tego, jak często facet chodzi do fryzjera. Kobiety chodzą jednak relatywnie częściej, a już na pewno relatywnie rzadziej, kobiety chodzą rzadziej i dużo rzadziej zmieniają drastycznie długość włosów czy kolor włosów, ale no w tych takich zmianach, sporych zmianach jest właśnie coś takiego ożywczego i takiego, słuchajcie, takiej możliwości, żeby no może nie wymazać tych 2 miesięcy, które się nam przydarzyły, bo one są bardzo, bardzo kształcące, uważam. I ten proces wciąż jeszcze trwa. Pamiętajcie, że my nie zamykamy tego rozdziału tak do końca, ale żeby jednak to wszystko złe, co się przydarzyło, te złe emocje, które nas tłamsiły, które nas dusiły, które sprawiały, że traciliśmy nadzieję w pewnych momentach, żeby odciąć. I niech ktoś Wam w tym pomoże, ktoś, kto się na tym zna i ktoś, kto sprawi, że Wasze życie znowu nabierze sensu i zaczniecie się unosić kilka centymetrów nad ziemią. Dziewczyny i chłopaki, tego Wam życzę dzisiaj, w piątek. Życzę cudownego weekendu, żebyście znowu mieli szansę wypłynąć na szerokie wody optymizmu. A w poniedziałek i wtorek, no mam nadzieję, że z Was zaskoczę. Już mam plan, co będzie, bo to są ważne dla mnie dni. Ale no podzielę się z Wami z tym w poniedziałek i wtorek. Także ściskam Was bardzo, bardzo ciepło. Mnóstwo pozytywnej energii, mnóstwo takiej wewnętrznej euforii i zadowolenia. I no i tak, jestem zadowolona. Wam wysyłam. Ściskam mocno buziaki. Pa, pa.